Dzień dobry, cześć i czołem. Tak dzisiaj przy okazji prac porządkowych chciałbym się z Wami podzielić pewnymi informacjami, które pojawiły się ostatnio w przestrzeni publicznej. Mianowicie chodzi mi o katastrofę Boeinga 787 indyjskich linii lotniczych Air India, która miała miejsce kilka tygodni temu, 12 czerwca bodajże, więc już ponad miesiąc. Na początku oczywiście wszyscy byliśmy zaskoczeni. Sytuacja dosyć nietypowa, nie wiadomo co się stało. Samolot spadł krótko po starcie, kilka sekund po starcie stracił moc i runął w pobliskie zabudowania zaraz za lotniskiem. Na szczęście dzięki technologii, którą sami wymyśliliśmy, czyli telefonom komórkowym, jakimś telewizjom, kamerom przemysłowym, mieliśmy podgląd tego, co się stało, można powiedzieć, w czasie rzeczywistym. No ale cóż, widzieliśmy, że samolot spadł, stracił moc i runął. Nie wiedzieliśmy jeszcze dokładnie, co się dzieje, dlaczego tak się stało. No i teraz właśnie się okazuje, że prawie miesiąc po wypadku indyjski rząd wypuścił pierwszy nieoficjalny raport w tej sprawie odnośnie katastrofy. Sami zaznaczają w tym raporcie, że jest to raport tak zwany wstępny, więc ustalenia jeszcze mogą się zmienić. Raport zawiera bodajże 15 stron, czyli nie jest zbyt obszerny, ale no pojawiły się w nim dosyć szokujące informacje, to znaczy oczywiście oprócz tego, co się stało, gdzie się stało, kto ucierpiał, jaki samolot, jakiego typu, o której godzinie i tak dalej, i tak dalej. Jest cała masa informacji, które są tam zawartych, aby taki raport no, w ogóle zlokalizować i go określić w miejscu, czasie i przestrzeni. Natomiast ja się tym nie będę zajmował, bo mniej więcej wszyscy wiemy, o co chodzi, że spadł Boeing 787.
indyjskich linii lotniczych Air India. Zginęło bardzo dużo ludzi. Jeden pasażer przetrwał, ale jak gdyby nie do tego chciałem się odnosić, tylko do przyczyn. No i się okazuje, że w tym raporcie te przyczyny się pojawiły. Znaczy, raport jest wstępny, więc jeszcze może się coś zmienić, ale fakt jest faktem, że eksperci odczytali parametry lotu z urządzeń, które te parametry podczas lotu właśnie rejestrują. No i tutaj jest dosyć ciekawa sytuacja, bo okazuje się, że w kilka sekund po starcie, nie wiem, tam jest 7 czy ileś sekund po starcie, w jakiś sposób przełączniki odpowiedzialne za dostarczanie paliwa do silników, to znaczy przełączniki sterujące zaworami dopływu paliwa do silników, zostały przełączone w pozycję cut-off, z pozycji run, czyli tej standardowej pozycji, która jest podczas lotu. Przełączniki nagle zmieniły położenie i to w przeciągu, bo są dwa przełączniki dla silnika prawego i lewego, i w przeciągu jednej sekundy przełącznik po przełączniku zostały przestawione w pozycję cut-off z pozycji normalnej run. No i tu jest ciekawa sytuacja, bo jak się okazuje, specjaliści mówią, że te przełączniki nie są w stanie przełączyć się samoczynnie, to znaczy żaden system za to nie odpowiada, nie odpowiada za to jakiś program komputerowy, który przy odpowiednich parametrach te przełączniki przestawia. Musiał tego dokonać ktoś fizycznie. No kto? W kabinie pilota są piloci, chyba że jakaś jeszcze osoba trzecia tam była, no ale załóżmy, że nikogo w kabinie pilotów oprócz samych pilotów nie było, więc któryś z pilotów musiał wykonać taki manewr. Co więcej, voice recorder, czyli to urządzenie, które nagrywa rozmowy w kokpicie, zarejestrowało głos jednego z pilotów, który pyta drugiego, dlaczego odłączyłeś paliwo? Na co ten drugi odpowiada, że nic takiego nie zrobił. No i tutaj jest sytuacja dosyć dziwna, bo Tak jak mówię, no przełączniki, aby zostały przełączone, muszą być przełączone w sposób fizyczny, czyli pilot jeden bądź drugi musi wykonać jakąś akcję. Same przełączniki zostały tak skonstruowane już od wielu, wielu lat, że mają specjalne zabezpieczenie przed przypadkowym przełączeniem w postaci takich zapadek ze sprężyną. No i żeby przełącznik przełączyć z pozycji run do cut off, trzeba pokonać opór sprężyny, przejść przez taką szczelinę metalową i wrócić do położenia, w którym przełącznik się blokuje po drugiej stronie. No i tego dokonać automat, program komputerowy nie może, musi to wykonać człowiek. I teraz jest pytanie, kto to zrobił, skoro jeden pilot do drugiego mówi, dlaczego wyłączyłeś paliwo, a drugi odpowiada, że nic takiego nie zrobił. No więc kto? Osoba trzecia? No oczywiście najłatwiej jest zganiać winę na pilotów, bo to jest dosyć oczywiste, że no jeżeli zawinił ktoś, no to któryś z pilotów. Ale tutaj sytuacja jest dosyć ewidentna, że chyba tak faktycznie się stało. Pytanie teraz, dlaczego jeden z pilotów, jeżeli, no załóżmy, że tak faktycznie się stało, że jeżeli jeden z pilotów przełączył te przełączniki, dlaczego to zrobił? Sytuacja bez precedensu, praktycznie rzecz biorąc, chociaż już były kiedyś próby samobójcze zakończone katastrofą w przeszłości. Czyżbyśmy mieli do czynienia tutaj z podobną sytuacją, że jeden z pilotów podjął próbę samobójczą skutecznie? Wstępny raport, więc być może jeszcze troszeczkę rzeczy się wyjaśni, no ale fakt pozostaje faktem, że te przełączniki zostały przestawione. I teraz rozwijając ten temat, okazuje się, że te przełączniki zostały przestawione w kilka sekund po starcie i one zostały przestawione jeden po drugim, prawy, lewy silnik w odstępie dosłownie jednej sekundy, więc to zostało zrobione bardzo szybko. Natomiast sytuacja jest o tyle dziwna, że przywrócenie ich do pozycji run, czyli do tej pozycji, w której zawory dostarczają paliwo do silników, trwało dosyć długo. Od momentu, kiedy pilot jeden zapytał drugiego, dlaczego odciąłeś paliwo, mija jakieś 10 sekund, zanim z powrotem te przełączniki zostały przywrócone. Więc jeżeli on się zorientował, Że jeden pilot odciął paliwo, to dlaczego tak długo czekał z tym, żeby z powrotem te przełączniki przywrócić do pozycji run? No 10 sekund to jest dosyć dużo. W takiej sytuacji, jeżeli ja bym był za sterami samolotów i zobaczył, że jest odcięte paliwo, no oczywiście bardzo w jak najkrótszym czasie bym starał się z powrotem te przełączniki aktywować. Mało tego, że minęło dosyć długo czasu od zadania pytania do momentu, kiedy pierwszy przełącznik został przełączony, jeszcze pomiędzy pierwszym a drugim przełącznikiem, z tego co raport nam mówi, było jakieś 4-sekundowa przerwa, więc no, przełączam i czekam 1, 2, 3, 4, przełączam drugi przełącznik, no coś tutaj nie pasuje, coś tutaj nie gra, więc czekamy na dalsze wyjaśnienia. Być może raport finalny, końcowy to wszystko wyjaśni, ale sytuacja jest dosyć kuriozalna. Jeszcze nie obwiniajmy pilotów, dajmy im szansę. Być może jest jakieś inne wyjaśnienie tej dziwnej, naprawdę dziwnej sytuacji. Także czekamy na dalsze informacje. Jak coś się będzie pojawiać, to będziemy sobie tutaj rozkminiać temat. No i zobaczymy, co tak naprawdę się stało, że samolot w pełni sprawny spadł na ziemię. No tutaj jest informacja dosyć szczęśliwa dla Boeinga samego i producenta silników GE, General Electric, że zawiódł nie samolot, nie silnik, a prawdopodobnie czynnik ludzki. Można wsiadać w Boeinga i latać na wakacje bez obawy, że przełączniki z paliwem samoczynnie się przestawią w pozycję cut-off. No chyba że ktoś je przestawi celowo. Do zobaczenia.